Ale po co chowasz pod tą poduszką tam kitrasz?
Bo to będzie, bo to będzie, poczekaj, bo to będzie niespodzianka. Więc zaczynamy. Zośka puściła bąka.
O Jezus, no to pa... Cześć, witamy na kanale Dojrzali i...
Niedojrzali.
Dojrzali i...
Niedojrzali.
Niedojrzali.
Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku ja mam pewną niespodziankę.
No.
Mam tutaj specjalną ściągawkę.
Mhm.
I dzisiaj moja droga żono, Zofio, będziemy mówić o języku młodzieżowym.
Tak. Zofio.
Jak teraz mówią młodzieżowi. Słuchajcie, ja sobie przygotowałem tutaj specjalną ściągę.
Ja pojęcia nie mam. Wiem, że dzban to jest ktoś taki stuknięty.
Dzban to jest idiota generalnie.
O, Antek, miałeś trzymać, jakbym zleciała, ty dzbanie jeden.
No to mało nośne.
No dobra, ale na przykład
No, a czy robisz mi teraz yy, na wyrywki jakieś pytania będziesz mi zadawać, tak?
nie, na, najpierw chcę generalnie powiedzieć, że y, są takie teksty, których na pewno nie słyszałaś, typu sigma, chociaż nie, to, to o tym żeśmy słyszeli, bo to był y, słowo roku dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Ale, na, ale, ale dalej nie pamiętam, co to znaczy.
Co to znaczy? Dobrze.
Sigma młodzieżowym słowem roku.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Więc sigma, czyli ktoś niezależny, pewny siebie i nie daje się zmo- y, zmanipulować. Czyli na przykład jak jest sigma, to wie, manipulować.
To nie dajemy się, nie dajemy się zmanipulować. Czyli wiecie co, kochani, będziecie się uczyć razem ze mną. Zofia, to jest herbata z miętą.
Dokładnie.
Nie ma.
To nie piwo.
<laughs>
<laughs> Bo generalnie ja się teraz, wiesz, ja się przygotowywałem do tego odcinka i e, przekopałem internet generalnie w, z, w poszukiwaniu różnych tego typu słów.
To dobrze.
I czuję się trochę jak taki, poczułem się trochę jak taki e, archeolog języka,
In the area, give us a. Uh,
z racji na to, że musiałem odkopać dużo rzeczy, a jednocześnie znaleźć wytłumaczenia e, tych, tych słów, co one znaczą, a przy okazji znaleźć też odpowiedniki tego, jak myśmy używali podobnych słów.
Mhm. Wow!
No, no.
Ponieważ z tego, co zauważyłem, tak jak myśl u nas było, za naszych czasów, czyli powiedzmy lata osiemdziesiąte, lata dziewięćdziesiąte, myśmy już zaczęli dużo za-, mieć zapożyczeń z języka angielskiego.
Dziewięćdziesiąty. To na pewno.
Prawda? I tutaj ten, te nowe, nowe e, slangowe nie, ale są nowe, ale również z języka angielskiego.
Ale co, ale co, pokrywają się w jakiś sensie? Czy są wymyślone nowe? Mhm.
Podczas, i zacząłem kopać jeszcze głębiej, na przykład e, w teksty czy slang lat siedemdziesiątych na przykład, to wiadomo, że ten angielski nie był aż tak popularny i e, nasi na przykład, nie wiem, starsi koledzy powiedzmy z podstawówki, jak myśmy chodzili do podstawówki w latach tych osiemdziesiątych, czy tam siedemdziesiątych, no ja siedemdziesiątych, ale osiemdziesiątych i tak dalej, to nasi starsi koledzy, z racji na to, że tego angielskiego nie było aż tyle dostępnego, więc oni musieli się bardziej starać, to musiało być bardziej takie em, artystyczne, że tak powiem.
Co masz? Okej.
Nie targujcie się, bo mamy nowe maile. I przeczytam wam jednego. Jestem Raca.
Tylko cicho czytaj, cicho.
Cicho, no, nie chudy i spoko wyczesany. Spoko wrzuty zapodajecie do sieci. Jesteście naprawdę nieźle wyjechani. Cała nasza buda zapodaje waszymi newsami. Mega szacunek. Wpadnijcie jutro na małe kurzenie do Hirosza. Objawcie się światu. Please, Raca.
A myśmy już zaczęli mieć powoli korzystać z tekstów, z tekstów angielskich.
Mhm.
I dlatego,
Do puenty, Jezus.
no słuchaj, no pamiętasz teksty typu hej ziom, yo,
Znaczy hej ziom, no to ja raczej nie, nie miałam, do mnie nikt nie mówił hej ziom.
a, a, a lamer, że coś jest lamerskie?
Pierwsze słyszę.
A, widzisz. No dobra, do tego jeszcze dojdziemy.
Mhm.
Słuchaj, e, więc mam zada... Będę tutaj czytał, apeluję do ciebie, synu.
Apeluję do ciebie, synu.
Tak moja mama do mnie mówi. Rizz, już wiesz, co to jest, czyli...
Nie wiem, co to jest rizz.
Aha, nie, wiemy, co jest sigma.
No.
Niezależny, pewny siebie facet na przykład.
Niezależne, no dobra. Dzban to idiota, dobra, dalej.
No dzban, ale dzban już jest tak, dzban już troszeczkę ma, to już jest tak z dziesięć piętnaście lat temu. E, że coś jest rizz.
No.
Na przykład ten koleś ma taki rizz, że poderwał ją w trzy minuty.
Czyli? Oho.
He?
Czyli?
Ma charyzmę, zdolność <laughs> flirtowania. E, słuchaj, e, nie wiem, no, rizz. Nawet nie wiem, z jakiego angielskiego słowa mogło to, może to podchodzić. Reason, reason, responsible, no chyba w, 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 po, no responsible nie, bo jest zbyt, nie?
Responsible. Respect.
Respe- o, o może. Rizz, nie? Bo ma, o, widzisz?
Respect.
Charyzma, zdolność flirtowania, rizz, czyli ma, ma respect, nie? O, doszliśmy do tego.
Respect is important.
Mid.
Milf?
Mi. Nie mówisz o tobie, o sobie, <laughs> tylko mid. M I D. Mid.
Nie wiem.
Ten serial to mid. Nic specjalnego. To proste.
Aha.
Mid.
Mid.
Middle. Średni.
Jak od, czyli od middle.
Tak, średni.
Good.
Czyli na przykład coś jest mid. Prawda?
No.
Eee, mm. Cringe. A to jest, to jest cringe, że coś jest cringe, ale to jest, to jest już typowo, no takie, nie, bardziej takie, że, że, że wiesz, a, aż wstyd, nie, aż wstyd na to się patrzeć w ogóle, nie?
Cringe to jest takie byle jakie yy, creepy?
Czyli na przykład coś żenującego.
Aha. To jest
Zakończę ten filmik, jak się skringe'uje edycja z tiktokerami. Arigato!
Grinch. Cri- cringe.
Cringe. Cringe.
No ale oni nie mówią z językiem, z, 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 nie akcentuję cringe.
No ale mówią cringe, no po prostu.
Cringe mówią po polsku cringe, a nie cringe.
Tak. Cringe.
Proszę bardzo.
A sus? Ta wiadomość od nieznajomego była mega sus.
Proszę.
Pisze się sus, ale czyta się sus. Podejrzany lub dziwny. Sus.
S- suspect.
Sus.
Od suspect.
No, od suspect, no.
Okej.
No. Ale to na przykład, nie wiem. Skibidi. Giat.
Okay.
Skibidi. Nie?
Co to jest skibidi?
Żartobliwe te <laughs> terminy z TikToka, memowe, że coś jest skibidi, skibidi, albo giat, albo ochio i że ktoś jest, zachowuje się jak N P C.
Jak? Skibi.
N P C. Wiesz, co to jest N P C?
Jezu, naprawdę się cofnęłam, no.
Pamiętasz taki film z, z Ryanem Reynoldsem, Free Guy, gdzie on był taką postacią z gry yy, i która z, z, zyskała świadomość?
Good morning, Goldie. My name is Guy, and I live in Free City. I have everything I need, except one thing. Hey! Excuse me. Hey!
No, o, tak Free Guys, nieważne. Zobaczcie sobie, bardzo fajny film. Generalnie, jak grasz w gry przygodowe i masz swoją postać, swojego ludzika i chodzisz sobie gdzieś tam, prawda?
Dobrze, muszę nadrobić to wszystko. Dobra. No, no.
Masz postacie, które są po prostu częścią gry.
Mhm.
N P C, czyli Non-Playable Characters. Czyli to są, weź, jak coś, Non-Playable Characters, czyli, czyli, e, postacie niegrywalne.
Po polsku mówimy. Mhm.
Czyli to są takie, wiesz, ludziki, które sobie tam, nie wiem, podchodzisz do ludzika i mówisz mu, przepraszam, co tu można zrobić, albo dajesz mu w ryj, albo coś takiego, nie? I to, i, no, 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 no dobra.
Dajesz mu w ryj. Robert, weź się zachowuj. To ma być edukacyjny kanał, a nie agre...
I on się zachowuje jak N P C, ponieważ najczęściej te N P C to są, mają tylko ograniczoną ilość, no, odpowiadają tylko na jedno pytanie, ponieważ mają tylko takie zadanie w tej grze.
Mhm. Kumam.
Czyli na przykład ktoś się zachowuje jak N P C. Nie? Więc na drugiej kartce mam slang, odpowiedniki tych rzeczy, które myśmy używali.
A co masz na tej drugiej kartce? No to pięknie, dajesz.
Dobrze.
No.
Czyli na przykład coś jest lamerskiego. Bo wiele z tych, wiele z tych, z, przynajmniej z moich czasów, jak ja byłem dwudziestoparolatkiem, to wywodziło się z komputerowego slangu. I że coś jest lame albo lamerskie.
Mhm.
Czyli słabe, nieprofesjonalne.
A po naszemu? <laughs>
Lam, lam, ty lamerze się mówiło.
Ty lamerze, no.
Pamiętasz? Albo ktoś jest hardcorem.
Ja bardzo często używam tego słowa.
Nie weszłeś. Nie weszłeś.
A to już jest passé.
A w, a, te, a w obecnych czasach jak, jak, jak
A w obecnych czasach to się mówi, że ktoś jest, ym, no ma, ma charyzmę to, że ma rizz, nie?
mówi?
Albo że jest slay.
No ale to hardcore to inaczej?
Zrobił coś świetnie. No, ha, e, to najbliżej będzie rizz. Tak mi się wydaje. Tak. Że masz, bo masz respekt.
Nie, to... Wiecie co, kochani, ja jednak y, zatrzymałam się w tych, y, w tych, w tej naszej mentalności.
Ale dobra, ale, ale, ale uważasz, że zaje fajny, to też żeśmy używali, że coś jest turbo, nie?
Ja nie uważam, że nic nie uważam. Zaje fajne, tak. Do dzisiaj <laughs> używam.
<laughs> Naprawdę? Że coś jest turbo. Albo na przykład ty patrz tego gościa, jak się zawiesił, nie?
Dalej używam. Co jest?
A to jest slang z lat dziewięćdziesiątych.
Jezus Maria, no ale ja w, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku skończyłam szkołę filmową.
No.
No to dalej jestem w latach dziewięćdziesiątych. No może trochę w dwutysięcznych.
No ale to się zawiesiłaś, no i, i te, a trzeba ci zrobić format C.
Czyli wgrać mi nowy program.
Trzeba ci sformatować dysk, nie?
Ale nie wiem, czy ja chcę.
Żebyś, żebyś zamiast, <laughs> zamiast była turbo i szpanerska, musisz być, przepraszam, e, rizz i, i musisz być sas.
No. Co to było to sas?
Sas, a nie, sas to jest podejrzany od suspect. Rizz i slay.
A to co było to slay?
Slay to jest, zrobił coś świetnie, wygląda dobrze. I zastanawiam mnie, że na przykład nie przyjęło się słowo goat, czyli kozioł. A tak, bo słuchaj, z angielskiego goat, to wiesz, co to jest skrót?
Koza!
Nie, greatest of all time.
Ale powiedziałeś.
No bo kozioł, no. No tak w tłumaczeniu goat. Że ktoś jest goat.
Okej.
A to jest nowe, <laughs> powiedz.
Okay.
O, na przykład, a i...
No to nie no, pewnie ja wolę dalej osioł, no.
No dobra, to, to ośle. No. I mówi się, że touch grass, nie? Na przykład...
Ale co, oś, kozioł miał zastąpić osła?
Nie, goat to jest kozioł.
To?
I to się, a to jest skrót od greatest of all time. Czyli na przykład się mówi Max Verstappen it's a goat, ponieważ on jest najlepszym no tym, no, kierowcą Formuły jeden.
Max won the championship. Who would have guessed that? Who saw that one coming?
Do you know what? I've got to say, each year, Max has grown on me.
And he's a goat. Greatest of all time. I to się na przykład u nas nie przyjęło.
To nie dziwię się.
Bo kto chce być kozłem, nie? A, musimy, ty, musimy touch the grass, czyli musimy zejść na ziemię. To, to jest też nowe określenie.
Tak. Touch the grass, ale to takie jest...
Touch the grass.
Nie, no to mogę za, e, zaadoptować mogę to słowo.
Touch the grass. Tak. Ale myśmy na przykład też mieli bardzo podobne, tylko troszeczkę inne znaczenie. Talk to the hand.
Tak.
O. I to żeś...
Ale chyba to jest, to dzisiaj chyba się jeszcze może już nie.
No ale chyba mniej. A, talk to the hand, nie? Typu da, daj mi spokój, spadaj, nie?
You what? Speak to the hand, 'cause the face, it ain't listening.
No dobra, słuchaj, czyli nieważne, czy mówisz sztos, to w sumie yy, gdyby tak...
Ale, ale coś to już się też nie używa?
Nie, sztos się używa. Zobacz, jak czasami leci, słucham radia, radia Campus i tam jest ich warszawskie Radio Campus studenckie, super muzyka leci i tam jest ich hasło same sztosy.
No. No. A, sztosiki.
Sztosiki. No, one są lit.
Bosko.
Wspaniale.
Rizz, nie? Respect, nie?
Respekt.
Respect.
Respekt. Nie, to było genialne.
Dobra.
Słuchajcie, no więc drugi odcinek za nami.
Jeżeli macie jakieś koment- jeżeli chcie, macie jakieś komentarze, zapraszamy tutaj poniżej do, dopisy, do dopisywania. Pamiętajcie, aby subskrybować, wcisnąć dzwoneczek, czyli e, no, subskrybować, followować nas tutaj na naszym kanale Dojrzali, Niedojrzali.
Będzie nam bardzo, Dojrzali, niedojrzali, będzie nam bardzo, bardzo e, miło.
Miło. <laughs>
A może też czegoś się od was nauczymy.
Dokładnie. Pamiętajcie, piszcie w komentarzach.
My też się, ja się bardzo lubię uczyć. <laughs>
Goat. Kozioł. Bo moja żona to jest niezły kozioł.
Co?
<laughs> Moja żona jest niezły kozioł. Greatest, no greatest of all time, no. No tak, no.
No dobra.
Greatest of all time.
Okej.
You, you, you're the greatest of all time.
Dobra, jestem zajebistym kozłem. Słuchajcie, do zaś.
The,